Max sobie śpi, a ja Was witam serdecznie szesnastego września w czwartek o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt sześć. Będzie rozwiązanie konkursu dzisiaj na, <clears throat> z okazji tysiąc trzysta subskrypcji zawodowego. No i nagrodą jest ta książka. To jest mój egzemplarz, który czytam, właściwie już kończę i wierzę, że coś dobrego, ten kto wygra tą, wygra tą książkę, coś dobrego wyciągnie z niej, jakieś, y, jakąś korzyść. Ja wyciągam korzyść, bo czytam ją i naprawdę jest dobra, mimo że jest nie za gruba, ale jest fajnej treści. Tu jest egzemplarz dla Was. Jak widać, jest on nieruszany, niedotykany jeszcze w paczce. Będzie wysyłany jutro osobie, która wygra. A zanim rozpoczniemy konkurs, mamy jeszcze, a czy rozwiązanie konkursu, mamy jeszcze trzy minuty, zajrzymy, co tam jest w kanale, który polecamy, jak sytuacja. Sprzątam bunkry siedemset sześćdziesiąt pięć. No troszeczkę drgnęło, troszeczkę drgnęło do góry, ale jeszcze jakby drgnęło więcej, to by było super, super, moi drodzy. Byłoby super. Coś ta ostrość mi się w tym telefonie knoci, on tak nie nagrywa dobrze wieczorową porą, zauważyłem. I o zmroku. Może będę musiał zmienić sprzęt do nagrywania wkrótce. I zajrzymy, co tam jeszcze słychać na zbiórce u Filipa. Jakby stanęło troszeczkę. Mam nadzieję, że w tym roku się uzbiera Filipowi na operację i po prostu chłopak osiągnie swój cel. Ja też zamierzam założyć zbiórkę na pomagam kropka p l, bo widziałem, że większość komentarzy waszych jest pozytywna pod filmikiem pod tytułem Zbiórka na kangurka. pięćdziesiąt osiem osiemnasta. Cały czas czekam na, na godzinę dziewiętnastą, bo chcę rozpocząć losowanie. Ustawiłem sobie już stronę, będziemy robić wszystko na żywo, żeby nie było. I też właśnie zbiórkę sobie chcę zorganizować, może jako eksperyment taki, czy w ogóle wyjdzie, czy coś uda się uzbierać. Myślę, żeby ustawić sobie cel pięć tysięcy, cztery tysiące za auto i tysiąc na opłaty, żeby było na ubezpieczenie, przerejestrowanie i tak dalej. Co wy na to? <clears throat> Czy jest to osiągalne? pięć tysięcy na kangurka do zbierania złomu po śmietnikach. Zobaczymy, zobaczymy. Jest za minutę dziewiętnasta, moi drodzy.
Zaraz rozpoczniemy procedurę odpalania losowania. Także czekam dokładnie na dziewiętnastą, żeby nie było, że ktoś nie zdąży z komentarzem, że pisał za minutę dziewiętnasta i się nie załapał. Staram się wszystko robić rzetelnie, na ile potrafię. No. Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. Zbliżamy się do godziny. Ta ostatnia minuta, kiedy czekasz, jest najdłuższa zawsze. Tak samo jak ostatnie kilometry, kiedy jechałem w trasie jeszcze, to zawsze te ostatnie setki były najdłuższe. O, jest, skoczyło, skoczyło. dziewiętnasta, rozpoczynamy. Rozpoczynamy nasze losowanie, więc tak, <clears throat> muszę sobie skopiować, skopiować ten filmik. Tak się to robi, skopiować. Kopiuj. Wchodzimy na stronę do losowania. Wklej. Chyba się wkleił dobrze. I teraz tak, filtruj zduplikowanych użytkowników. Będziemy filtrować. Filtruj komentarze na podstawie określonego tekstu. Słowo kluczowe było, moi drodzy, dobrobyt, więc wpisujemy D O B. Jest dobrobyt? Jest dobrobyt. No i zobaczymy, ile komentarzy <clears throat> ile komentarzy było. czterdzieści jeden komentarzy, moi drodzy, czterdzieści jeden. No więc zaczniemy losowanie. Chyba wszystko zrobiłem dobrze, mam nadzieję. Rozpocznij loterię i wybierz losowego zwycięzcę. Aha, zastrzegam sobie jeszcze taką, takie prawo, że osoby, które piszą komentarze, które mi się nie podobają, jeżeli uda się im wygrać, to anulujemy losowanie i zrobimy jeszcze raz. <clears throat> Także osoby, które piszą komentarze takie, które mi się nie podobają, nie otrzymają, nic ode mnie nie otrzymają. Zarabiaj więcej pieniędzy, Brian Tracy. Zobaczymy, kto książkę otrzyma od zawodowego. Czas start. Dobrze to robię? Start. Ewa K. Gratulacje, Ewa. Ewa K. wygrała książkę u zawodowego. Pod filmem będzie, pod tym filmem będzie adres mailowy i poślij, Ewo, Poślij, Ewo, mi swój adres pocztowy i ja jutro, jutro, co jest jutro sobota, chyba w poniedziałek dopiero, chyba że żona pójdzie na pocztę mi to wysłać. Także wysyłam Ci książkę, Ewo. Gratulacje dla Ewy. Kto nie zna Ewy, zapraszam na jej kanał. Tam jest y, Papi, zając najdzielniejszy, którym się opiekuje Ewa. I w ogóle jest to kanał bardzo ciekawy. Cieszę się, Ewo, że wygrałaś. Cieszę się bardzo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Pamiętajcie, co sto subskrypcji będzie u zawodowego konkurs, także następny konkurs, jeżeli osiągnie zawodowy zbieracz złomu subskrypcji tysiąc czterysta, urządzimy wtedy konkurs i obiecuję, że będą lepsze nagrody, chociaż to nie jest zła moim zdaniem. Będą nagrody, będzie ich więcej. Obiecuję, że będzie więcej, a książki też będą się pojawiać, moi drodzy, bo kto czyta, kto czyta, nie błądzi. Nie, kto, kto pyta, nie błądzi, ale to zrobiłem taką przeróbkę tego przysłowia. Kto czyta, nie błądzi. Moi drodzy, miłego wieczoru, miłego wieczoru. Wyświetlimy jeszcze raz zwycięzcę. A, Filip też jest zwycięzcą. Ewa, Ewa K. wygrała książkę u zawodowego. Taką książkę, ona jest tutaj, nieużywana, niedotykana. Będzie jutro lub w poniedziałek wysłana. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do ważenia, do ważenia i pozdrawiam Cię, Ewo.